Kiedy pada śnieg i wieje biały wiatr, samotny wilk umiera. Ale stado przeżyje. Latem jest pora na kłótnie. Zimą natomiast musimy chronić się nawzajem, ogrzewać, dzielić myślami. Dlatego jeśli już musisz nienawidzić, to nienawidź tych, którzy naprawdę mogą nas skrzywdzić. Eddard Stark. Westeros jest to kontynent położony na dalekim zachodzie w znanym świecie. Jest oddzielony od kontynentu Essos przez podłużny zbiornik wodny zwany Wąskim Morzem. Większość wydarzeń z powieści i serialu ma miejsce właśnie na Westeros. Całą historię tego uniwersum poznajemy poprzez opowieści Pieśni Lodu i Ognia George'a R. R. Martina oraz kolejnych tomów serii, jak na przykład Taniec ze Smokami czy Nawałnicy Mieczy, ale przede wszystkim z serialu, który odniósł sukces na całym świecie o tym samym tytule. Powiedzmy sobie zatem, jak historia tego wykreowanego świata się zaczęła. Zgodnie z tradycją znana historia Westeros sięga 12,5 tysiąca lat wstecz. Jednak najstarsze zapiski w Westeros zostały spisane dopiero po inwazji Andalów na kontynent, jako że pierwsi ludzie używali tylko run do pisania na kamieniach. Pierwsi ludzie to ci, którzy przyszli ze wschodu około 12 tysięcy lat temu przez ramię Dorne. Lądowy most łączący Westeros i Essos. Most ten został zniszczony przez Zielonych Ludzi, zwanymi także Dziećmi Lasu, którzy byli rodowitymi mieszkańcami Westeros. Pierwsi ludzie po przybyciu na nowy kontynent rozpoczęli długą wojnę z Dziećmi Lasu, ci zaś, by zatrzymać inwazję ludzi, zniszczyli most między Westeros a Essos. Dzieci lasu dysponowały potężną mocą i potrafiły używać wszelkiej maści zaklęć. Mimo to nie byli w stanie powstrzymać pierwszych ludzi podbijających kontynent. Pierwsi ludzie używają statków w celu kontynuowania inwazji. Ostatecznie doprowadza to do serii wojen o ziemię. Najeźdźcy są bardziej liczni, silniejsi i bardziej zaawansowani technologicznie niż dzieci lasu, które używają magii do walki, która okazuje się jednak nieskuteczna.
Pierwsi ludzie stopniowo zdobywają coraz więcej ziem Westeros, tworząc przy tym setki małych królestw. Po latach wojen pierwsi ludzie i dzieci lasu utknęli w martwym punkcie i zgadzają się na pokojowe współistnienie, podpisując pakt na Wyspie Twarzy. Pakt ten zapewnia pierwszym ludziom panowanie na otwartych terenach, zaś dzieciom lasu umożliwia zachowanie kontroli na terenach leśnych. W tym samym czasie pierwsi ludzie przyjmują kult starych bogów lasu. Wojna między nimi trwała około 2000 lat, a jej zakończenie jest również zakończeniem nazwanej później ery świtu. Okres ten datowany jest na 10 tysięcy lat przed panowaniem pierwszego Targaryena. Nastał początek nowej ery. Ery Herosów. Wszystko, co napisano o erze Herosów, erze świtu i długiej nocy, pochodzi z dzieł Septonów, stworzonych tysiące lat później. Prawdziwość i dokładność tych legend jest kwestionowana m.in. przez maestrów z Cytadeli, co może rodzić pewne nieścisłości z owymi wydarzeniami. Nastała era Herosów, która w dziejach historii Westeros została tak nazwana z powodu znamienitych mężczyzn i kobiet, którzy żyli w czasie pokoju i dobrobytu po podpisaniu paktu. Pakt przetrwał prawie 4000 lat. W tym czasie dzieci lasu i pierwsi ludzie zbliżyli się do siebie. Z czasem pierwsi ludzie porzucili swoje zwyczaje na rzecz tych dzieci lasu. Z wyjątkiem utopionego boga na Żelaznych Wyspach, bogowie dzieci lasu stali się bogami pierwszych ludzi. Wiele współczesnych szlacheckich rodów Westeros pochodzi z czasów ery Herosów. Uważa się, że wtedy żyły wielkie postacie historyczne, takie jak Brandon Budowniczy, założyciel rodu Starków, Lann Mądry, który zabrał Casterly Rock Casterlyjczykom, założyciel rodu Lannisterów, Gart Gardener, Zielonoręki, założyciel rodu Gardenerów w Reach. W tej erze na ziemi burzy pojawili się królowie burzy, członkowie dynastii, wśród której znaleźli się Duran, założyciel, prawdopodobnie zbudował koniec burzy, pierwszy król Żelaznych Wysp oraz Szary Król. Była to era, w której Westeros przeżywało prawdziwy rozkwit etniczny, kulturowy itd. Wszystko szło dobrze aż do czasu. Czasu najmroczniejszych wydarzeń w historii znanego świata. U schyłku epoki nastało coś, co było koszmarem najmężniejszych mężów. Coś, co niosło ze sobą śmierć. Owe wydarzenie nazwano Długą Nocą. Dla tych, co byli jego świadkami, było koszmarem. A dla potomnych stało się legendą.
Długa noc miała miejsce w dziejach około 8000 lat przed pierwszym Targaryenem. Był to okres, w którym noc, która nastała, nie miała końca przez ponad 100 lat. Wraz z nadejściem nocy nadeszła też zima. Najzimniejsza, najokrutniejsza i bezlitosna. A pod osłoną nocy opanowała niemal cały kontynent. Ludzie musieli się zmagać ze srogimi temperaturami, brakiem ciepła w swych domach, szczególnie ci z południowej części wyspy. Ale także z brakiem żywności, bo przez ponad 100 lat, przez całe pokolenie, nikt nie mógł nic uprawiać. Takie wydarzenie nie było znane nawet dzieciom lasu, rodowitym mieszkańcom kontynentu. Długa noc to okres, podczas którego ludzie rodzili się, dorastali, a także często również umierali, nigdy nie widząc wiosny. Doprowadziła do straszliwych cierpień. Podczas najsroższych mrozów najstarsi i najbardziej chorzy spośród ludzi północy mieli w zwyczaju oznajmiać bliskim, że wyruszają na polowanie, świetnie wiedząc, że już nie wrócą. Dzięki czemu więcej żywności zostanie dla tych, którzy mają większe szanse na przetrwanie. A jednak najgorsze miało dopiero nadejść. Inni z krain wiecznej zimy najechali Westeros, zabijając i ożywiając trupy, które stawały się ich sługami. Wybito prawie wszystkich ludzi w Westeros. Lodowe upiory, zamrożeni umarli i inne plugastwa mordowali wszystkie żywe istoty, jakie tylko napotkali, przetaczając się przez kontynent. Sytuacja dla ludzi była beznadziejna. Jednak nic tak nie łączy ludzi jak niedola oraz chęć przetrwania. Ostatni, co przetrwali, zjednoczyli się i wraz z dziećmi lasu, których też została garstka, wyruszyli na wojnę, którą wygrać mogli jedynie przez cud. Cud, jak się okazało później, przez ogień i broń ze smoczego szkła. Tylko te rzeczy były w stanie odesłać z powrotem do krainy umarłych lodowe trupy. Długa noc zakończyła się po bitwie świtu, po tym jak dzieci lasu i pierwsi ludzie zjednoczyli się, by pokonać innych bronią ze smoczego szkła. Zepchnęli ich na dalekie tereny północy. Dowodził nimi wielki bohater, który w tradycji wschodniej nazywany jest Azor Ahai. Miał on wielki, ognisty miecz, światłonoścę.
Plotka głosi, że po bitwie nastał pierwszy od ponad 100 lat dzień i początek końca zimy. Koniec długiej nocy należy do Królestwa Legend, podobnie jak wszystkie wydarzenia z tak odległych czasów. Na północy opowiada się o ostatnim bohaterze, który postanowił poszukać wsparcia u dzieci lasu. Towarzysze opuszczali go jeden po drugim, bądź ginęli w walce z wygłodniałymi olbrzymami, sługami zimna oraz innymi. Dzięki dzieciom lasu pierwsi ludzie zjednoczyli się i byli w stanie stanąć do bitwy świtu oraz odnieść zwycięstwo, zmuszając innych do ucieczki na lodowatą północ. Po pokonaniu innych, Bran budowniczy z pomocą olbrzymów, pierwszych ludzi i być może dzieci lasu wzniósł mur, ogromną fortyfikację z lodu, chronioną pradawną magią. Mur broni ludzi przed najazdami z północy. Powstaje zaprzysiężone Bractwo Nocnej Straży, którego zadaniem jest obsadzenie muru ludźmi i pilnowanie go. Mówi się, że Bran Budowniczy wybudował Winterfell i został pierwszym królem północy. Wkrótce po ukończeniu muru 13. lord dowódca łamie swoje śluby. Zostaje uwiedziony przez ożywionego trupa kobiety poza murem. Ogłasza się Nocnym Królem, a z członków Nocnej Straży tworzy swoją własną armię. Podczas mrocznych lat jego rządów wydarzyły się potworności, o których mówi się na północy nawet po kilku tysiącach lat. Starkowie z Winterfell i król za murem Joramun łączą siły, by pokonać Nocnego Króla i przywrócić honor Nocnej Straży. Ten sam Joramun odnajduje róg zimy, który podobno może zbudzić olbrzymów z ziemi. Te wydarzenia zakończyły erę Herosów i były wstępem do następnych krwawych wydarzeń, jakimi była inwazja Andalów. Na wzgórzach Andalów na wschodnim kontynencie, Essos, kształtuje się nowa religia zwana Wiarą w Siedmiu. Przypuszczalnie Andalom ukazuje się wyższe bóstwo i prowadzi ich na podbój Westeros. Andalowie pokonują wąskie morze i docierają na wschodnie wybrzeże, które potem zostanie nazwane Doliną Arrynów. Maszerują pod chorągwią wiary w siedmiu z siedmioramienną gwiazdą na piersi i stalową bronią. Walczyli z pierwszymi ludźmi i dziećmi lasu, wkraczając na ziemię tak, jak pierwsi ludzie tysiące lat temu. Jest to już okres datowany na około 6000 lat wstecz.
Przez wieki Andalowie prowadzą wojnę z pierwszymi ludźmi i dziećmi lasu, aby ich wyprzeć. 6 południowych królestw, jedno po drugim, upada, a ich czardrzewa zostają spalone. Tylko Królestwo Północy pozostaje w rękach pierwszych ludzi, głównie dzięki strategicznie położonej fortecy Fossey Kaelin. Forteca to przejście między północą a południem. Choć północ zostaje bezpieczna, dzieci lasu powoli zaczynają się wycofywać z terenów ludzi coraz głębiej w las i za mur. Po upływie jakichś 2000 lat, czyli 4000 lat wstecz, Żelazne Wyspy zostają przejęte przez Andalów. Kończy się pierwsza dynastia królów, którzy rządzili tam przez ponad 1000 lat, bez żadnych ataków. Począwszy od Urrona Czerwonorękiego. W przeciwieństwie do innych regionów, Andalowie przejęli tam miejscowe wierzenia w starych bogów i utopionego boga. W tym czasie na sąsiednim kontynencie Essos zaczyna się okres powstawania waliriańskich włości, geneza panowania smoków oraz powstaje ród Targaryenów. Jednak z racji tego, iż ta historia jest bardzo obszerna, dokładniej omówimy ją w kolejnym materiale. Na chwilę obecną warto jedynie wspomnieć, iż na kontynencie Essos również trwało wiele krwawych wojen i podbojów, ale również rozwój państw, miast oraz potężnych rodów i kupców, którzy z czasem zaczęli mieć wpływ i na 7 królestw. Wracając jednak do Westeros, to po setkach lat inwazji Andalów upadają południowe królestwa pierwszych ludzi. W końcu Andalowie tworzą 6 potężnych królestw. Okres ten przypada na około 3000 lat wstecz. Tymczasem na północy dzicy jednoczą się pod wodzą braci królów za murem Gendela i Gorna. Udaje im się ominąć nocną straż i obejść mur, korzystając z sieci tuneli pod murem, jednak po drugiej stronie zostają odparci przez króla z rodu Starków. Na północy ród Starków w końcu podporządkowuje sobie ród Boltonów, głównych konkurentów w walce o północ. Potem Carlon Stark pokona najeźdźców morskich ze wschodu i założy ród podchorążych Starków. Ród Karstarków. W okresie datowanym na około 700 lat wstecz, na zachodzie do władzy dochodzą żelaźni ludzie z Żelaznych Wysp. Przejmują kontrolę nad większością zachodniego wybrzeża, od Starego Miasta poprzez Arbor na południu po Wyspę Niedźwiedzią na północy.
Rhoynarowie, uciekając przed inwazją waleriańską, docierają do Dorne. Jest to ostatnia tak duża migracja w Westeros. Westeros od tysięcy lat jest chłostane biczem krwawych wojen i nawet 300 lat wstecz wciąż trwają mniejsze i większe boje i rywalizacje o władzę, kształtujące polityczny wygląd świata znany nam z opowieści. Rok pierwszy to czas, kiedy Aegon Zdobywca najeżdża Westeros, opanowuje i jednoczy 6 z 7 królestw Westeros. Buduje nową stolicę w Królewskiej Przystani. Nie potrafi podbić Dorne, więc pozwala mu na suwerenność. Po upadku Króla Burzy, Argilaka Aroganckiego i śmierci ostatniego króla Reach, kontrolę nad zamkiem Końca Burzy przejmuje Benkart, przyrodni brat Aegona, Orys Baratheon. Wysogród przejmuje Harlen Tyrell. Edmyn Tully zostaje lordem Dorzecza, a Vickon Greyjoy, Spike, lordem Żelaznych Wysp. Po śmierci Aegona jego syn Aenys I, zrodzony z kazirodztwa, przejmuje tron. Wiara w siedmiu nie uznaje jego praw do tronu i rozpoczyna powstanie przeciw Targaryenom. Słaby i niezdecydowany Aenys mianuje swego przyrodniego brata Maegora namiestnikiem królewskim i każe mu uporać się z kryzysem. Rozwiązanie Maegora jest bezlitosne i brutalne. Tysiące ludzi giną w bitwie, pali ich smoczy ogień. Rzeź trwa przez cały okres panowania Aenysa i Maegora, jego następcy. Ród Targaryenów panował srogą ręką, a jego historia jest równie ciekawa, jak i rozbudowana. Wydarzenia te są wstępem do historii, którą jest nam dane poznać osobiście. Pierwsze chwile pieśni lodu i ognia zaczynają się w około 300 roku, czyli 3 pokolenia po inwazji Aegona Zdobywcy. Z racji na już wystarczająco długi materiał, historię panowania rodu Targaryenów opowiemy w następnym filmie. I to by było na tyle, jeśli chodzi o wstęp do tego uniwersum. Mamy nadzieję, że Wam się podobało, zatem na dziś to tyle i do następnego razu. Bywajcie! Czytał dla Was Arkadiusz Arkadikus Woźniak.